Rozmów odnośnie takich. Cześć, witają się Sophy, Type Hype i witamy Was w odcinku dotyczącym tego, jak wpłynąć na typ INFJ, czyli rzecznik według 16 osobowości.
Nikodem.
Także przechodzimy do rzeczy, do sprawy tutaj naszej serii. Jak wpłynąć na typ INFJ? Także jakbyś wpłynęła ty na typ INFJ.
Przede wszystkim INFJ, jak INJ każdy, potrzebuje mieć wybór.
Mhm.
INFJ potrzebuje móc wybrać. Dobrą strategią jest to, żeby po prostu przedstawić mu szereg wyborów czy szereg opcji i po prostu dać temu INFJ wybrać dla siebie. INFJ nie może czuć się, że jest w pułapce, że jest zamknięty albo przymuszony do zrobienia czegoś, więc na pewno trzeba mu podać opcję.
Tak. Tak. Tak, przynajmniej to musi być chociażby pozór wyboru, w sensie tak realnie, ale ten wybór i on nie może czuć, że ty tworzysz pozór wyboru. To musi być pozór wyboru, który jest dobrze upozorowany.
Tak, a czasami nawet przedstawi ja dzisiaj miałam taką sytuację właśnie, byłam w ogrodzie z małym INJ-em właśnie i pytam, czy idziemy tą stroną dookoła domu, czy tą stroną dookoła domu, a INJ chce iść przez środek. No właśnie podałam dwie opcje, INJ wybiera i tak swoją opcję, no i jesteśmy zadowoleni, ona się cieszyła z tego, że dostała opcję i kolegujemy się, no.
Tak, więc ktoś może pomyśleć, no to jak w takim razie możemy wpłynąć na ten typ, jeżeli on tak czy siak wybiera to, co po swojemu.
Mhm.
No jeżeli rozumiemy, według jakich kryteriów wybiera po swojemu, to możemy te dane w taki sposób stworzyć, ułożyć, żeby wybrał po tym swojemu tak, jak jest po naszej myśli.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe.
Tak, a nawet nie chodzi o to czasami, żeby wybrać po naszej myśli, tylko co zrobić, żeby współpracować z INFJ, żeby INFJ nas lubiło i chciało z nami rozmawiać.
Tak.
To po prostu jeśli pokażemy, że my jesteśmy taką osobą, która daje wybór, która nie narzuca.
I docenia to, że chce mieć swobodę, tak.
Tak, dokładnie. I nawet, że docenia tą niezależność, która jest może niezgodna z tym, co myśmy sobie wyobrazili. Po prostu my uszanujemy to, że tak, ty masz prawo do własnego wyboru i ja to szanuję, no to czasami już to wystarczy.
Mhm.
Po prostu do dobrej relacji.
Tak. No, na przykład ja bym mówił, czyli możemy tutaj skonstruować zdanie, no ja bym zrobił to tak i zależało mi, żeby to było w ten sposób zrobione, natomiast ty zrobisz tak, jak chcesz, ty zrobisz tak, jak uważasz, to jest twoja decyzja i ten INJ ogólnie, ale INFJ będzie dużo chętniej chciał zrealizować teraz, bo on nie został postawiony przez faktem, że on musi to zrobić, bo ty mu każesz, tylko on może wybrać inaczej, ale on teraz wybierze zrobić to i dzięki temu też ma jakby zaliczone <laughs> dobry uczynek, <laughs> bo po prostu wybrał to, a nie został przymuszony.
Mhm. Tak. Mhm. No tak, dokładnie, tak. Mhm. Tak. I z czym to się wiąże? To wiąże się z tym, że INFJ jest bardzo świadomy swoich celów czy planów.
Mhm.
Tak, no wiadomo, znajdzie się INFJ, który nie wie, co chce w życiu robić, ale większość INJ-ów patrzy do przodu, układa sobie cele i dąży do tych celów i to w bardzo produktywny, konkretny sposób. Jest bardzo świadomy tego, co chce i co chce osiągnąć i odbierając mu tę drogę do tych celów, odbierając mu te wybory, to robimy krzywdę po prostu takiej osobie. No, bo on wie, do czego zmierza, on wie, do jakiego momentu dąży, więc po to jesteśmy my, reszta świata, żeby pomóc mu w tym, żeby pomóc mu osiągnąć ten cel, bo to jest bardzo ważne dla tego INFJ.
Mhm. I jak każdy IJ, ale INFJ to w ogóle wydaje mi się, że w szczególności lubi te wszystkie takie teorie spiskowe i takie właśnie wielkie teorie wszystkiego.
Mhm.
To ogólnie jest duża rzecz dla INJ-ów, INFJ-ów jak najbardziej. Czyli jest jakieś głębokie wyjaśnienie wielu rzeczy jedną wielką teorią i tam nie musi być dużo szczegółów w tym wszystkim, ale musi być jakaś siła, jakieś pokazane, że coś kształtuje rzeczywistość, jakaś na przykład ktoś chce sprawować kontrolę i to jest jakaś grupa i oni mają jeden jakiś cel konkretny.
Mhm. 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 Mhm.
Oni wszyscy tam siedzą i chcą zrealizować to w jakiś sposób.
Mhm.
To takie proste wytłumaczenia pojemne mogą być bardzo dla INFJ atrakcyjne.
Mhm. Tak.
I zarzucanie go całą masą drobnych szczegółów może być dużo mniej skuteczne, nawet rzeczywistych, faktycznych i tak dalej, ale ta taka teoria atrakcyjna, szeroka może być dla niego ciekawsza.
Mhm. Mhm. Tak. Najlepiej taka scalająca, jak ten pierścień u Tolkiena, że po prostu do kontroli wszystkiego, wszystkich teorii, wszystkie teorie podchodzą pod tą jedną.
Tak. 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 Więc to też warto pamiętać, warto na to zwrócić uwagę. Kolejna sprawa dotycząca INFJ, bo z jednej strony jest ta niezależność, ale też jest taki paradoks, bo jest też ta plemienność.
Mhm.
I co prawda jakby ta podstawowa, najważniejsza jest ta jednak osobista niezależność, ale ta niezależność może być wypełniana przez to, że ja Jako powiedzmy ten typ INFJ, ta osoba będzie mówiła, ja chcę właśnie dla tego plemienia, dla tej grupy coś robić, poświęcać się, wykonywać coś, żeby innym było lepiej.
Mhm. Mhm.
I ja właśnie będę realizować w ten sposób swoją niezależność, czyli mam szereg tych możliwości, a czy tak wybieram to. I te plemię, ta grupa, to dobro tego plemienia będzie bardzo, bardzo ważne. I argumenty, które będą trafiały w to, że temu plemieniu może coś się zdać lepszego, albo że możemy poprawić te morale, albo że ktoś na przykład cierpi z tej grupy i ten INFJ ma na to wpływ i może to zrobić, coś zmienić, jest wydatnym, jakby bardzo dobrym argumentem dla INFJ.
Mhm. Mhm. Tak, ty tutaj super mówisz, bo mówisz o tym, że INFJ jest wyczulony na to, że ktoś cierpi, albo że na to, że trzeba poprawić coś w tej zbiorowej uczuciowości. Właśnie o to chodzi. INFJ jest wyczulony na te negatywne emocje grupy. INFJ jest wyczulony na te negatywne emocje grupy. INFJ właśnie skupia się na tych ludzkich problemach, jak naprawić te ludzkie problemy. INFJ niekoniecznie jest od tego, żeby inspirować dalej tych ludzi. Oczywiście, że inspirować tak, bo to jest NF, ale bardziej tutaj chodzi o to, żeby ludzie poczuli się lepiej.
Tak.
Że wychodzę z założenia, że jest źle gdzieś i teraz znajdę ten problem i naprawię ten problem emocjonalny u innych.
Tak, czyli INFJ mówi, zdejmijmy tę fasadę.
Tak, tak.
Teraz wyciągnij te wszystkie swoje negatywne rzeczy, chodź tutaj jakby obnaż się i my, tak, i my tu razem jako grupa wesprzemy cię w tym wszystkim.
Tak. Tak, ja je wchłonę, tak, tak. Tak, i NFJ to jest wsparcie moralne w problemie. I jeśli ktoś ma problem, chce się komuś zwierzyć, to INFJ bardzo to doceni po pierwsze, bo lubi być pomocny dla innych ludzi, szczególnie właśnie w tej sferze wysłuchiwania problemów i tak, no, wsparcia moralnego po prostu zwyczajnie.
Czyli dobrym zdaniem w kontekście jakiegoś zadania, które trzeba spełnić, może być, czy mógłbyś nam pomóc uratować tą i tą osobę dla dobra grupy, nie?
Tak. Tak, pomoc, osoba, grupa. Tak, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie tak jest. I tutaj też ważna kwestia jest taka, że INFJ często daje z siebie wszystko dla innych i bardzo rzadko prosi o taką samą pomoc z powrotem dla siebie. Mówię tutaj o tym wsparciu emocjonalnym właśnie. INFJ może czuć taki ciężar odpowiedzialności za tą grupę i za wszystkich innych, a rzadko Rzadko oczekuje tego samego od innych, ale czasami no, sieknie INFJ tak jak nas wszystkich i to jest warto w takich momentach pamiętać o tym, że INFJ też potrzebuje grupy i też potrzebuje innych właśnie do tej roli i na pewno każdy INFJ doceni ludzi, którzy tak samo jak on jest wyczulony na innych, będą wyczuleni na niego właśnie kiedy on będzie w tej potrzebie.
W tym wszystkim taki paradoks może być taki, że pozorny, że jak mam jakiś dobry, racjonalny powód, coś w jakiś sposób powinno działać i chcemy to przedstawić INFJ-owi, to wydaje się, że w takim razie taka osoba powinna to zaakceptować. A jednak tutaj INFJ są dosyć mocno uczulone na tym punkcie właśnie takiego udowadniania, uracjonalniania pewnych rzeczy. No i mają bardzo jasno określone swoje zdanie na pewne tematy i trudno jest im przeforsować, że sprawy mają się tak, a nie inaczej. Czyli trudno jest ten typ osobowości tak po prostu, nie wiem, łatwo przekonać, że to jest właściwe, to jest racjonalne i tak dalej. Trzeba naprawdę dużo pracy dwóch stron, <laughs> a przede wszystkim tego INFJ-a. Więc dużo prostszym będzie argumentowanie względem chociażby tego plemienia i dużo prostszym będzie właśnie od tej strony jakby rozmowa czy komunikacja, niż przekonanie tak, że po prostu, no zobacz, tu jest taka efektywność, to tak działa, tutaj liczbowo to wygląda tak, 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 więc w takim razie musimy to rozwiązanie po prostu statystycznie wygląda to, tak, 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 tak.
Mhm. Mhm.
Okej, jeżeli ten dla tego INFJ ta osoba będzie jakimś tam autorytetem, to jak najbardziej tak, ale wtedy nawet nie będzie tak naprawdę, szczerze mówiąc, dokładnie analizować tych liczb i nie będzie za tym tak gonić, tylko mówić, a ten to jest gość od liczb, to on to wie.
No właśnie. Mhm. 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 Tak. I to nie jest tak, że on jest całkowicie przekonany, że ten gość ma rację, tylko po prostu czuje się na tyle wygodny, żeby wydelegować tamtej osobie, bo mu zaufał na tyle, że jest częścią tego plemienia właśnie. Tego plemienia, dla którego właśnie ten INFJ funkcjonuje.
Tak, natomiast nie spodziewałbym się i nie oczekiwałbym, że jeżeli ty jesteś taką osobą bardziej liczbową albo taką bardziej precyzyjną, szczegółową, dokładną, że ten INFJ w ogóle będzie za tobą nadążał w kwestii tego składania tych wszystkich drobnych, malutkich szczegółów, o których ty tam teraz mu mówisz, na przykład w kontekście, nie wiem, powiedzmy kredytu hipotecznego i tam WIBOR, coś tam, szczególik taki, ten, tu zmiana, tu rata, a ta rata, potem jest prowizja, od tej prowizji jest jeszcze jakiś tam dodatek, jest też jakaś tam opłata za spłacenie wcześniej, jest jakaś dotacja, dofinansowanie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I tych składników, elementów jest bardzo dużo i ostatecznie INFJ czy tak nie podejmie decyzji na tej podstawie, że przynajmniej nie będzie tak szybko tego ogarniał i jakby to nie będzie ten główna rzecz, że każdy szczegół mu się zgadza, tylko czy ta osoba mu się zgadza.
Mhm. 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 Dokładnie. Bądź kulturalny, bądź uprzejmy, pokaż, że ci zależy.
Mhm. Więc no, to jest... I jakby nie oczekuj, że też będzie za tobą jakby w tych wszystkich kwestiach szedł.
Mhm.
Także tyle na temat INFJ i wpływu na INFJ w tym odcinku, pierwszej części. Druga część jest dla naszych grupowiczów, osób, które wykupiły kurs z dostępem do grupy i one staną link na grupie właśnie. A tymczasem dziękujemy bardzo Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.